Boże Narodzenie to ten wyjątkowy czas, w którym chcemy obdarowywać naszych bliskich prezentami prosto od serca, a takie prezenty tworzymy w Fundacji Leny Grochowskiej.
Można zakupić kubki na kawę i herbatę.
Przyjrzyjmy się jeszcze, Iza, co macie tutaj na tym stoisku. Widzę, są również poduszki.
Tak. Świąteczna skarpetka do cukierków świątecznych. Na prezenty włożyć.
Polecamy te prezenty na święta?
Tak.
Dlaczego?
No bo są wyjątkowe, świąteczne. No i sama szlifuję, także zapraszam ludzi do kupienia.
Doskonałą formą prezentu są także owoce i warzywa zamknięte w słoikach Arche Spiżarnia Krainy Zdrowia. Dorota, mamy tutaj olbrzymi zdrowy asortyment.
Tak, są to paczki, zestawy prezentowe wypełnione zdrowiem. Są to różnego typu przetwory słodkie, wytrawne. E, W paczce właściwie znajdziemy wszystko, bo będzie tutaj e, produkt spożywczy, będzie też ceramika wykonana przez Fundację Leny Grochowskiej. Do spiżarni wprowadzamy zakwasy, e, kalafiory kiszone czy miody z truskawkami. Asortyment jest bogaty, taką paczkę prezentową każdy klient może skomponować sobie sam z produktów, które mu najbardziej e, pasują, odpowiadają i smakują, ponieważ e, oczywiście mm, mamy też degustację podczas różnych wydarzeń.
W jakiej formie możemy zamówić te prezenty?
Zalecamy i jakby zachęcamy do składania zamówień online przez stronę internetową krainy polskie kropka p l. Tam mamy podane, jakby po-, po-, podaną taką gotową, e, receptę na te prezenty, gotowe paczki, ale możemy napisać, skontaktować się z nami. My wtedy skomponujemy i mm, uszyjemy taką paczkę na miarę.
Przygotowania do świąt to również idealny moment do tego, by przygotować swoje zdrowie i ducha. A o to dba nasza Arche Kraina Zdrowia i Monika Drabek.
Witam serdecznie. Zapraszamy do naszej Krainy Zdrowia, gdzie, słuchajcie, robimy takie czterodniowe, wypasione warsztaty zdrowotne. Ja to nazywam osadą doktora Tarnawskiego. Dlaczego osadą doktora Tarnawskiego? Dlatego, że doktor Tarnawski to był pierwszy taki prekursor zdrowego żywienia, diety wegańskiej, ćwiczeń takich na, na podstawie jogi. I to już było, słuchajcie, w dwudziestym wieku, <laughs> co wtedy zaskakiwało. Teraz jest już to normą. Zawsze, tak jak mówię, jest to połączone coś dla ciała, coś dla ducha, coś dla umysłu.
I takie warsztaty możemy podarować w formie voucherów świątecznych.
Dokładnie, dokładnie. E, Dziękuję, że o tym wspominasz. Możemy taką niespodziankę swojej ukochanej osobie e, zrobić i podarować taki voucher e, w bardzo atrakcyjnej cenie. Zapraszamy na naszą stronę kraina zdrowia kropka arche kropka p l lub na naszą stronę facebookową czy Instagram. Warsztaty naprawdę y, na tyle cieszą się powodzeniem, że niektóre osoby wracają po cztery, po pięć razy, także
A po zdrowie zawsze warto wracać.
dokładnie tak. <laughs>
Dziękujemy. Dla wszystkich tych, którzy chcą odpocząć w te święta, niekoniecznie przygotowywać, to Pałac i Folwark Łochów przygotował wyjątkową świąteczną ofertę dla tych, którzy chcą wypocząć.
Tak, zapraszamy serdecznie nad naszą piękną rzekę Liwiec, na nasze zielone tereny, do domków rodzinnych, który, dla gości, którzy chcą rozpalić sobie kominek i w rodzinnej, przyjemnej atmosferze spędzić czas świąteczny. Zapraszamy serdecznie do nas.
Arche Hotele to również doskonałe miejsce do organizowania wszelakich imprez, a w związku z tym, że zbliża się okres Bożego Narodzenia, to również doskonałe wnętrza do tego, by poczuć ten świąteczny klimat i na przykład zorganizować eventy świąteczne.
E, Jak najbardziej, dlatego my właśnie zapraszamy Państwa serdecznie do Gdańska, e, miejsca, w którym możecie Państwo połączyć imprezę integracyjną z imprezą świąteczną, a myślę, że w naszych przestrzeniach goście poczują, Państwa e, pracownicy, e, niezwykły klimat e, świąt i nie tylko. Odkryjecie Państwo nowe miejsca na kolejne konferencje.
A ze mną Oliwia Bernady, nasza czarodziejka całorocznych smaków, ale w związku z tym, że zbliżają się święta, ty już widzimy i czujemy, czarujesz w kuchni. Powiedz, jakie trendy panują na tegorocznych świątecznych stołach?
Więc trendem takim wigilijnym, który jakby zauważamy od kilku lat i to naprawdę jest coraz bardziej rozwijające się, to jednak wigilie wege. Wigilie wege, nawet czasami wegańskie, na, na składnikach takich właśnie pochodzących roślinnych. Coraz częściej właśnie goście proszą o to, żeby przygotować te wigilie absolutnie wegańskie. Wtedy zamiast śledzia robimy boczniaki na różne sposoby. Wtedy robimy wegańskie brownie jako ciasto, czy też wegańskie pierniki na bananach albo burakach. Jest naprawdę cała masa fantastycznych wege i wegańskich inspiracji i, i to jest ten trend, który się w tej chwili rozwija.
A czy ciasta, które pojawiły się nasze, na naszych archowskich stołach, nie musimy się obawiać o kalorie, które znajdują się w nich?
<laughs> Zawsze jeżeli jemy coś z dobrym takim nastrojem, to nie musimy się bać o kalorie. Jeżeli jest dobry, pozytywny nastrój, to kalorie nam nie szkodzą, a naprawdę mamy ciasta na fantastycznych składnikach, mamy też bezglutenowe tutaj brownie między innymi, mamy różnego rodzaju pierniki, makowce i myślę, że Nie dość, że dobrej jakości składniki, to jeszcze tak pyszne, że nikomu nie zaszkodzą.